Izba Skarbowa.
Cześć.
Jak tam nastrój?
Nic, no.
Halo?
A jaki, jaki ma mieć nastrój?
Masakra, co?
Mhm. Pewnie nie pamiętasz, że miałeś do mnie...
Widziałeś, widziałeś kretyna w rządzie?
Miałeś do mnie wczoraj dzwonić. Tak zapomniałeś, co?
Widziałeś kretyna w rządzie?
Kretyna czy kretynów?
Kretynów.
No co, PiS. Pamiętasz, o czym wczoraj rozmawialiśmy? Pewnie nie też.
Co?
Czy pamiętasz, o czym wczoraj rozmawialiśmy?
Ja cię prawie nie słyszę.
Kurwa, co jest grane?
Nie wiem, bo już w kiblu siedział.
Nie siedzę w kiblu w samochodzie, no prawie to samo, ale różnica jest. Rozmawialiśmy wczoraj, miałeś do mnie odzwonić, przerwałeś nagle i potem już się nie odzwałeś.
Ale wróćmy do tematu, tylko przypomnij się, bo ja mam tyle kurde tematów, że mi przypomnij, tylko na, nakręć.
Temat taki, ratowanie mojej roboty lub jakaś inna, no po prostu to jest jedyny temat, nie ma innego.
No to ci mówiłem, co masz zrobić. W związku z koronawirusem i tak dalej, przewlekłością postępowania wnosi się o zawieszenie czynności, można powiedzieć, do dyrektora kadry.
No napisałem, się nie odzywa. Nawet na maile mi już nie odpowiadają, nie odbierają ode mnie telefonów, nic. Poważnie, nie żartuję. Mogę ci podać numer telefonu, to możesz sam spróbować. Ode mnie jest prawdopodobnie zakaz odbierania. Z uwagi na to, że nagrywam rozmowę, bo tylko to krąży w świecie, nic więcej. I że potem chcę pieniądze, że to jest, robię po, po, po szantaż.
No on powiedział inaczej, że, że jesteś niebezpieczny. Nie bierzesz łapówek.
No to wiemy, to akurat wiemy obydwoje, nie? Słuchaj, ale to nie jest powód...
Jak to może być pracownik, który nie ma bierze łapówek?
No tak, właśnie, ja wiem, to jest problem, kurwa, nie? Tylko wytłumacz mi jedną rzecz, to akurat za to nie powinienem być chyba zwalniany, co?
No jak nie?
Aha, sorry. Nie znam się.
No stary, nie pasujesz do stada.
No to powiedział dyrektor, że nie pasuje do zespołu, nie?
No.
No ale wiesz co, powiem ci... E,
Ja wiem, że to nie jest śmieszne.
Wiesz co, Rafał, powiem ci wprost, wiesz, mi w tej chwili, w tej sytuacji, yy, wiesz, rozmowy pod tytułem pożartujemy sobie, pośmiejemy się i tak dalej, kurwa, za chuja nie są na rękę, wiesz? Ja jestem tak...
No tak, tylko że wiesz, no, ale co mam ci powiedzieć, że żyjemy w chorym kraju?
Ale to wiemy obydwoje.
To chyba wiesz.
Nie, to wiemy obydwoje. Tu trzeba, tu trzeba coś, kurwa, słuchaj, tu...
No.
Jak ma...
Ale właśnie pytanie, co zrobić?
E, ale ja się ciebie pytam, bo...
No bo jeżeli tak, to jest tak. Poczekaj.
No.
Ja w tamtym czasie wierzyłem, że to państwo choćby jeszcze w jakimś procencie działa.
Ja, ale teraz cofnijmy się w czasie.
Sorry, nie działa w żadnym.
Poczekaj, cofnijmy się teraz w czasie i przypomnij sobie moją reakcję. I teraz ty mówisz, że ja nie jestem świadomy. Ze mnie lałeś. Co ja ci powiedziałem od razu. A ty mówiłeś, nie, nie, chcesz wygrać, chcesz wygrać. Przypomnij sobie, co ci powiedziałem.
Ale Dawid, to po chuj mi gadałeś o tym kierowniku.
Bo jesteś moim przyjacielem? Bo ci się zwierzam? I teraz żałuję tego?
Stary, nie, sam powiedziałeś, że mam ci w tym pomóc, żeby go ujebać.
Ale kurwa, nie w ten sposób, Rafał. Nie tak.
A jak go inaczej chciałeś uwalić?
No przecież mieliśmy plan. Tobie się pojebało z Orange, ty sobie przypomnij, kurwa. Ty przeczytałeś na Whatsappie, kurwa, zielone światło i zajebałeś, kurwa. Od razu zadzwoniłeś. A kurwa, nie w tej sprawie miałeś zadzwonić, ty. Debilu, kurwa, <laughs> jebnięty, kurwa. Przypomnij se, kurwa. Ja pierdolę.
No napisałeś zielone światło, no to mówię.
Weź se przypomnij. No zadzwoniłem do rzecznika. Orange. Nie, U D T. Kurwa, co?
No napisałeś zielone światło.
No jak to? Kazałeś mi dzwonić. Kurwa, co? <laughs> Przypomnij sobie. Ja mówiłem ci od razu, coś ty, coś ty narobił.
No ale napisałeś zielone światło?
No przecież napisałeś mi zielone światło. Mówię, kurwa, czytaj całą wiadomość. Aha, to Orange. <clears throat> O chuj. Jak w tym, kurwa, e, no. Jak to było? Czekaj, las. Las!
I watch pokazać lat.
Jest la... Jest las! Krzyży! O kurwa. Krzyży, no tak. Ja pierdolę. Dosłownie to ty sobie, kurwa, przypomnij, bo ja ci powiem, z czego wynika dużo twoich problemów. Twoich, przyjacielu. Ja cię za długo już znam, trzy lata to jest długo i możesz sobie pierdolić. Możesz tam się trząść z drugiej strony, chuja, powiem ci od razu. Za dużo wątków naraz napierdalasz i czasami ci się, kurwa, pierdoli zwyczajnie. To nie jest kwestia tylko ciebie, to każdy by, kurwa, ty i tak dużo ogarniesz, ale uwierz mi, musisz czasami na spokojnie. Bo takie rzeczy jak zajebałeś czasami, nawet, nawet powiem ci, nawet nie jesteś tego świadomy i to wynika tylko i wyłącznie z tego, że ci się jakby wątki pojebały, a zadziałałeś, no bo...
Tak, tylko że zauważ teraz jedną rzecz. Poczekaj, stop.
No, dobra, lecisz, no.
Teraz ja zadam ci pytanie a propos U D T.
No.
Jakie oni teraz firmy kontrolują?
Jeszcze raz powoli, co, bo nie słyszałem. Oni siebie?
Jakie U D T teraz firmy kontroluje?
Tak.
Jak wszystkie praktycznie stają.
Słuchaj mnie teraz uważnie, przyjacielu. Oni, e, U D T ma pieniądze na to, żeby wypłacać pracownikom pięć lat bez zero pracy. Zero.
No dobrze.
Jest rezerwa na to. Dlatego ja właśnie, dlatego o tą firmę tak walczę.
Okej. Tylko że jest problem.
No.
Najważniejszy. To teraz wyobraź sobie, co się stanie, jak za miesiąc wygłodniali Polacy, bez pracy, bez kasy, zapukają do nich do drzwi.
Ruszą na ulicę? A ja ci powiem coś lepszego. My, marnu...
Do wszystkich urzędników.
My marnujemy w tej chwili czas. Wiesz dlaczego? Bo ja chciałem pogadać o tym, co miałeś zrobić, mówiłeś, że zrobisz, a nie zrobiłeś. A jest to element układanki. Duży.
No mów.
Teraz tak, ja sobie wszystko posklejałem i tą odpowiedź z N I K-u też. I teraz powiem ci taką rzecz. Czy faktycznie zgłosiłeś Walczaka do N I K-u? Bo, bo wiesz, du- dużo się pisało, dużo się mówiło, chuja zrobiło. Zrobiłeś czy nie?
Nie, no kumpel miał to złożyć.
No i pewnie nie złożył.
Ale ja też wysyłałem. Czekaj, ty.
Sprawdź.
Właśnie, przecież ja coś pisałem do wysyłania.
A teraz ci coś powiem, że nie zrobiono nic, bo to jest połączone wszystko. Jest ktoś dał, kurwa, zakaz robienia czegokolwiek przez N I K w kierunku U D T. I tu masz na to dowód. Przyjeb. Sprawdź, mówię ci od razu, że nic, nikt nic zrobił. Poszedł zakaz.
Hmm.
No i co? Masz jakąś odpowiedź? Zobacz, jak ja szybko miałem odpowiedź. Trzy dni. A ty masz cokolwiek?
Czekaj, bo ja pisałem coś do tego, nie kurwa.
Słuchaj mnie teraz uważnie, przyjacielu. Tylko kurwa, jak teraz to zjebiesz, to się wkurwię. Przysięgam, wkurwię się.
To ja na razie nie mogę poczty odbierać. Muszę serwer naprawić.
Co ty myślisz?
Ej, kurwa.
A od kiedy ty się na serwerach znasz?
No myślisz, że na czymś to stary. Przecież ja mam własny serwer postawiony.
Sam?
Tak.
Pierdolisz.
Nie. W Linuxie.
Dobra, do rzeczy, bo mi, wiesz, za, y, musimy jedno skończyć, za dużo rzeczy naraz gadamy, wiesz? To też jest problem. Potem z tego chuja jest. Słuchaj, konkretnie, zrobiłeś to zgłoszenie skutecznie?
No już teraz nie mogę teraz sprawdzić, bo maila ten... Poczekaj.
Ale tak z pamięci pewnie nie, no bo byś dostał jakąś odpowiedź, chłopie, nie masz nic.
Nie, no ja na pewno wysyłałem.
Ty sam mailem?
Na sto procent.
Mailem?
Zapytanie, tak.
Mailem. No to ci powiem, że nie poszło. <clears throat> Ja dostałem trzy dni po wysłaniu. A teraz wiesz, co zrobię? Teraz ci coś powiem, że ta odpowiedź z N I K-u, ona wcale nie jest dla nas zła.
Mhm.
Ona wcale nie jest zła, bo jak ją dobrze przeczytasz, to oni się tam tłumaczą, dlaczego nie zrobili nic. Przeczytaj to wnikliwie.
No to ja wiedziałem, że to chodziło o kwestię, że tak jakby wskazywali, że ktoś z rządu zablokował.
Tak, dokładnie! Dokładnie tak jest. I teraz, przyjacielu, mamy otwartą drogę, dlatego że oni wskazali, że to zrobią, jak dostaną polecenie z Sejmu, a dokładnie z Komisji Pracy. Więc co ja teraz zrobię? Jak myślisz?
Nie wiem.
No kurwa mać, ty inteligentny człowiek nie wiesz, co, co ja zrobię. Co ja zrobię?
No nie wiem, no.
A zrobię bardzo dobrze. A zrobię, poinformuję cały rząd o sprawie. Cały. A w jaki sposób?
No to ja ci to mówiłem.
Nie, nie mówiłeś w ten sposób. Mówiłeś, żeby kurwa wysyłać, żeby odwołać kurwa wszystkich posłów i sejmów. No i co? Wysłałeś?
Nie.
No i co? Wysłałeś i dalej gadają, pierdolą i chuj z tego jest.
Tak. No bo gadają pierdolą, to jest prawda.
No i nikt nic nie zrobi, żebyś wiedział. Tak samo jak, jak wysłaliśmy, tak samo jak wysłaliśmy do sądu na Solidarność, nic, nic nie dostaniemy, nic.
A to się zdziwisz. To się zdziwisz.
Żadnej odpowiedzi.
Ale ja ci wytłumaczę jedna rzecz, a ja mam w dupie polityków. Tylko ja zadam ci pytanie za sto punktów.
No.
Z czego oni tam brali kasę? Firmy powiedziały, że od dzisiaj nie zapłacą ani złotówki.
Ale ty się nie denerwuj, bo właśnie, słuchaj.
Ale słyszysz mnie?
Tak, ale...
sto tysięcy firm powiedziało, że nie zapłaci już do rządu ani złotówki. Mam to w dupie, kontrolę, więzienia i tak dalej.
Właśnie. A ja ci coś teraz powiem ciekawego, nie?
No.
Teraz ci coś powiem ciekawego. Od momentu, kiedy ja poinformuję rząd o mojej sprawie i o tym, co działo się do tej pory, to generalnie wszystko już jest, yy, że tak powiem, na, zrzucam to na nich. To oni mają odpowiedzialność robienia yy, w moim imieniu. Sąd, wszystko, wszystko ich poinformuję. I teraz uważaj.
No.
Jest coś takiego, jak e, kurwa, prawo suwerena do, do samostanowienia. Coś takiego w konstytucji jest, kurwa, nie? Że w momencie, kiedy...
Dawid, zejdź na ziemię.
Nie, no poczekaj! Ale nie zejdź na ziemię, mówimy o konstytucji, kurwa, ty.
Jaki konstytucji?
R P, kurwa, konstytucji R P. Jak...
No daj zejść na ziemię.
No a ty zejdź na ziemię, jak chcesz pisać, kurwa, do rządu, to, to wokół, wokół czego będziesz? Jakich przepisów, kurwa? Wokół paciorka będziesz się powoływał, że co? Że na przykład nie zapłacisz podatków, bo co?
Stary, wytłumaczę jedną rzecz. To ja ci powiem, co będzie teraz. Okej?
Co wie, co będzie, to, co będzie, to ja też wiem, ale my musimy coś napisać mądrego.
To mi teraz posłuchaj. Daj skończyć.
No.
Właśnie ty też tylko daj. Zrozum jedną rzecz.
Dobra.
Żyjesz już w innym świecie niż żyłeś.
Wiem.
Nie, nadal tego nie rozumiesz.
Chuja, kurwa, ty. Wiesz co, powiem ci jedno.
To ja ci wytłumaczę, dobra. Zadam ci pytanie za sto punktów.
O.
Zadam ci pytanie teraz za sto punktów. Okej?
Mhm.
Z czego rząd wypłaci na emerytury?
Z niczego, nie wypłaci.
Brawo. Z czego rząd wypłaci pięćset plus?
Dobra, skrócę ci, kurwa. Rząd jest niepotrzebny już.
Dobrze, daj skończyć.
No.
Czy ty wiesz, co zrobią wkurwieni ludzie?
Wiem, rozpierdolą ich.
Nie. Wybiją co do dna.
Tak, no przecież powiedziałem.
Przepraszam bardzo, w gangsterskim słowniku rozpierdolić kogoś, rozwalić, to dokładnie jest zabić, tak?
Ja nie wiem, co ty powiedziałeś.
To ty mieszkałeś z gangsterem, hello. Ja mam tylko w rodzinie gangsterów.
Nie wierzę, kurwa, nie wierzę.
No kurwa, rozmawiamy na pewnym poziomie. Fuck you, kurwa, tak?
Boże, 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 mój Boże, czegoś nie wiem.
To ci nic nie pomoże. To ci nic nie pomoże.
Sija potwora.
Kurwa, YouTube. Słuchaj. Teraz zrobię tak. Załączam odpowiedź z niku. Przecież oni nam otworzyli furtkę, przyjrzyj się dokładnie.
No.
Nam. Wczytaj się dobrze w ten nick.
No.
Podali całą ścieżkę, jak doprowadzić...
No. A nie możesz skrócić tego?
A nie lubisz słuchać mojego głosu?
Nie, po prostu nie chce mi się czytać.
Ale ja nie chcę, żebyś czytał, ja ci opowiadam, kurwa.
Powiedziałeś przeczytaj.
Tak?
Tak.
O chuj, to już mi się nieźle jeby. Sorry. To zastąpmy to słowo posłuchaj, okej?
No mów.
Ale trochę entuzjazmu, kurwa, w twoim erotycznym głosie, tak? Poproszę.
O,
Mowa.
babciu, dzień dobry. Dawidku.
Si jaja poczwaro.
Dobry. Alu.
Dobra, już? <clears throat> Zobacz, co zrobię. Załączam pismo odpowiedź z niku, załączam wcześniejszą korespondencję.
No.
Załączam dwa sprzeczne pisma, kurwa, z P I P-u, że nie działa. Dołączam dziwne stanowisko z sądu, dołączam dziwne stanowisko Solidarności, wymigujące się. I uważaj, co robię! Nasyłam na rząd N I K w związku z tym, że rząd, ja uważam, że nie reprezentuje moich interesów, państwo polskie nie, nie broni mnie, nie zapewnia mi podstawowych praw i w związku z tym ja proszę o rewizję całości. Ja. I o zabezpieczenie moich interesów jako suweren, bo do tego mam prawo. Konstytucja R P. Dziękuję. I o kontrolę w P I P też, we wszystkich tych instytucjach. I, i ja pierdolę, zrobię to poważnie.
Boże, nie wierzę. Ile ty kurwa?
I uważaj, co jeszcze.
Boże, całe życie z wariatami.
Słuchaj mnie teraz uważnie, kurwa. Przepraszam bardzo, kto wysłał, że wszyscy, wszyscy posłowie są, kurwa, do odstawki? No kto?
Nie wiem, jak sierowki.
No właśnie. A ja ci właśnie teraz to pomagam, kurwa, ty. Ja pierdolę, ty słuchasz, kurwa, wszystkich, tylko nie kolegi, nie?
Ja nie mam kolegów.
A co, masz gumkę, kurwa, wepchniętą w tyłek? <laughs> Kurwa, to już nie masz.
Tylko muszę sprawdzić teci.
Słuchaj mnie, kurwa, ty nie słuchasz, potem, kurwa, dziwne rzeczy opowiadasz. Słuchaj mnie teraz.
No.
I teraz, to co ja zrobię, to zrobię tak, przyjacielu, że ja proszę o zawieszenie, zawieszenie właśnie funkcji Sejmu, Senatu, generalnie wszystkich instytucji, do czasu ustabilizowania sytuacji i powołanie rządu tymczasowego na zasadach wyborów powszechnych wśród ludności. I heja, pierdolę.
Mhm.
Słuchaj, wniosek złożę, wniosek jest legalny.
Mhm.
Ale najważniejsze, do czasu tego decyzje podejmowane, które nie są w moim interesie i sprzeczne z moim interesem w myśl konstytucji, proszę o ich anulowanie. I uważaj, to jest zgodne z prawem.
A w tej walce były słonie?
Nie, kurwa, lądowało U F O. I ty wyszedłeś. I powiedziałem tak. No nie, no taki, taka pizda, kurwa, to pozwolę mu, kurwa, niech sobie połazi, niech się nacieszy, kurwa. Ja pierdolę. Ty! Masz dzisiaj dobry humor, coś za dobry, kurwa. Albo coś nabroiłeś, albo coś odpierdolisz zaraz. Się, kurwa, przyznaj.
Nie. Po prostu optymalizuję system już do białej gorączki.
Dobra.
Chcesz w końcu ruszać.
Ja cię zaraz zoptymalizuję, kurwa, na odległość przez G S M.
Nie stary, trzy do czterech godziny, nie stary, dwanaście godzin. Naprawiałem serwer.
No to znaczy, że powinieneś iść przynajmniej na godzinę na przerwę sobie zrobić.
A przerwę to ja rozwijałem. W trumnie.
Ja pierdolę. Ja...
Widać, co się dzieje, kurwa, na świecie?
Jo, gadasz tak jak ja po dwóch browarach, kurwa, to same, te same teksty.
Eee.
Słuchaj mnie uważnie.
No.
Słuchaj, musisz mi pomóc, kurwa. Musisz mi...
Myślę to na Rusie, w Polsce jak tak.
<clears throat> Ty... <clears throat> A, a co by się stało, gdybym ja teraz złożył wniosek do prokuratury dwieście osiemnaście K K? I uwaga, włączam cały...
Co?
dwieście osiemnaście, uporczywe, długotrwałe nękanie.
O, dobra, czekaj, ja będę mógł maila sprawdzić.
Ty mnie słuchasz, kurwa, ja pierdolę, z pełną, pełną uwagą.
Stary, tak nie rób, bo jak ja pierdolę oczekiwanie od ciebie, to zobaczysz na zalęganie.
Dobra, chuj, nie chcesz mnie słuchać, to nie.
Czekaj.
Ja mówię poważnie.
Czekaj, teraz tak.
Nie będę czekał. Ty mi każesz czekać, ja do ciebie mówię. W dupie mam to.
Ty, słuchaj.
No.
Witam panie, jestem młodym przedsiębiorcą, lecz kamerem trzysta sześćdziesiąt stopni trafiłem na artykuł na państwa stronie. Z artykułem jest wszystko w porządku i jestem wdzięczny za jego umieszczenie, natomiast mam prośbę o czy byłaby pani tak uprzejma i opisała, z którego Office'a państwo korzystają. Nasz kontakt z agencją P R był krótki i wygasł, a obecnej kryzysowej sytuacji szybko go nie niestety sprzedaż siadła dra teraz drastycznie i nie mamy na to budżetu.
Planuję jednak wykorzystać home office i samemu sformułować komunikaty prasowe, natomiast zupełnie nie wiem, gdzie się je publikuje w takich sprawach jak Państwa.
<clears throat> I to była taka informacja dla mnie istotna?
Nie no, chciałem przeczytać dziadek, kurde, wiem.
Ja pierdolę, wiesz co?
Dobra, teraz tak.
Ty to masz kurwa jednak w dupie. Ty jesteś kurwa egoista, tylko twoje sprawy się liczą.
Czekaj. Wniosek.
No.
N I K. A nie, to jest P K Gov. Rzecznik.
No nie zrobiłeś tego, bo gdybyś to zrobił, to już by latali, kurwa, nic nie robią.
Panie. Zaniechała.
Posłuchaj mnie uważnie, hej.
Co?
Walczak to jest klucz.
No wiem o tym.
No to już dawno go nie powinno tam być.
Wiem o tym.
No. I nic się nie stało, nie?
No co ja, Dawid, co ja mam ci powiedzieć, no?
Powiedz coś mądrego.
Żyjemy, że żyjemy w patologicznym kraju, że...
No ale kurwa, czas to zmienić.
Ale jak na razie?
Słuchaj, mówiąc przez telefon, że żyjemy w patologicznym kraju, to tylko wiesz, że... A, znasz prawo kabały? Znasz prawo kabały? Będziesz tak mówił, to tak będzie. <laughs> Mam cię, mam cię, <laughs> mam cię, szpila.
Ale, dobrze. No to, to ja ci, to ja ci teraz powiem a propos kabały, tak? To masz.
O, jeden zero, uuu. No.
A kto cały czas powtarzał, że mnie wyrzucą?
Tak? Bo kurwa mać, jak odjebałeś taki numer, jak odjebałeś z tym rzecznikiem, to ci powiem, innej opcji nie było. Innej opcji nie było, a te trzy miesiące to sobie z- tylko zrobili po to, żeby kurwa przez znajomych i rodzinę zrobić podkładkę pod to. Tylko mają problem i wiedzą doskonale o tym, że ja to wszystko udowodnię, że tak było. Ja ci dzisiaj prześlę pewną rzecz. Będę ci tak powolutku udostępniał. Celowo tego nie robiłem, bo jest na nasłuchu i to dochodzi gdzie trzeba. Oni nawet nie wiedzą, jak całą tą ich robotę jestem w stanie odkręcić. Całą. Calutką. Jak głęboko wiem, co robili. Dlatego chciałem ci powiedzieć, tylko trzeba to umiejętnie wykorzystać. A ja ci podsyłam materiały, a ty tam pieprzysz jakiś głupotach, chłopie.
Stałem, wystarczy jeden artykuł. Czy Urząd Dozoru, pracownicy Urzędu Dozoru Technicznego sprowadzili do Polski koronawirusa.
No i już, proszę bardzo, i dawać ich wszystkich.
Co?
I dawać ich wszystkich. I kto tam, tam prezes też był chyba, nie?
No.
No to dawaj go.
Wiesz co to by było?
Słuchaj, ustawione przetargi, już ich masz.
Tylko pytanie, Dawid, tylko jest problem. Słuchaj, my z Moniką dzisiaj, właściwie dzisiaj była Monika, nie?
No.
Chłopie, mamy kwity na uzyskanie trzydzieści baniek. No teraz poważnie, mamy tego dwadzieścia pięć procent. Problem w tym, że nikt tego nie rusza.
A ja ci coś powiem dlaczego, tylko ty mnie nie słuchasz. A zapropo...
Bo tam jest twój kuzyn. I teraz ci powiem teraz taką ciekawostkę.
A w dupie z mojego kuzyna, daj mi dokończyć zdanie.
Ale to właśnie on za tym stoi. To właśnie on za tym stoi. Teraz poukładaj, teraz poukładaj karty.
Ale to ja wiem, że za tym stoi. A ja ci teraz powiem, dlaczego tego nikt nie rusza, bo on się dzieli. I trzeba zaproponować wyższą stawkę, rozumiesz?
Tak.
No i wszystko ci powiedziałem. Wszystko ci powiedziałem w tym temacie. I jak ci mówię, że tak trzeba robić, to tak trzeba zrobić.
Ja nie umiem być takim kurwam jak oni. Dobra, trzymaj się, potem się dzwonimy.
Posłuchaj mnie teraz uważnie. Nie, ty nie rozumiesz mnie. Podzielić się z tymi, co decydują o tym, że to ruszy czy nie.
Ale czym? Co ty chcesz, korupcję?
A korupcję dalej...
Czym ty chcesz się podziałkować?
Ty mnie nie... Kurwa, nic nie kumasz. Tak, podzielić się z nimi, a potem za to ich wpierdolić, że przyjęli.
Aj tam, dobra, trzymaj się, kurwa.
No proste.
Trzymaj się.
No, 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 nie, nie.
Zmień dealera.
Wiesz co? Sam zmień, kurwa, nie wkurwaj mnie takimi tekstami.
Trzymaj się.
Poczekaj chwilę. Nie, poczekaj. Właśnie teraz ci będę dupę truł. A jak chcesz to załatwić?
Na telefon chcesz wiedzieć, tak?
Tak, mów, kurwa.
Ja pierdolę, nie wierzę, Boże drogi.
No przecież, kurwa, sam zapytałeś, to ci odpowiedziałem.
Cześć.
Fuck you.
Boże, patrz.